Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu W gabinecie dietetyka. Dzisiejszy odcinek poświęcę temu, ażeby opowiedzieć Wam, jak podczas robienia codziennych zakupów możesz ograniczyć spożywanie, a przynajmniej dostarczanie cukru do swojego mieszkania. Jak wiemy wszyscy, cukier obecny jest bez mała wszędzie, jest po prostu wszechobecny. Poza wartością kaloryczną i zapewne, jak powiecie, smakową, nie ma raczej żadnych innych walorów. Warto by było go w naszej codziennej diecie używać jak najmniej, a najlepiej wyeliminować go w ogóle. Często mówicie w gabinecie, ja nie słodzę, Pani Agnieszko, nie używam cukru i na pewno niejednokrotnie staracie się kupować produkty bezcukrowe. To, że nie słodzimy herbaty czy też kawy, a także unikamy słodyczy, czasem nie wys-, nie jest wystarczające, albowiem niestety składnik ten jest wszechobecny w bardzo wielu produktach czy też potrawach. Naszpikowane są nimi produkty typu majonez, ketchup, musztarda, chrzany, różnego rodzaju sosy, sosy, napoje, wędliny czy też nawet pieczywo, <clears throat> nie mówiąc już, już o różnego rodzaju serkach, jogurtach, produktach nabiałowych, różnego rodzaju deserach mlecznych. No i oczywiście również niektóre lekarstwa, syropy czy też suplementy diety również są dosyć bogate w cukry. Co zatem możesz zrobić, zapytasz? No, przede wszystkim podczas zakupów należy zwrócić uwagę na skład produktów. I tutaj nie sugerujmy się również produktami typu fit, czy też produktami typu light, albowiem są to produkty, gdzie producent zamienił sacharozę na na przykład fruktozę, która oczywiście spożywana w nadmiarze również może być szkodliwa, zarówno może być później cukrzyca, miażdżyca, czy też otyłość. <clears throat> Także tutaj nie sugerujmy się, czy to jest to produkt fit, czy też produkt light. Warto zwrócić uwagę na taką tabelkę, którą zawsze mamy na produkcie umieszczoną. W jednej rubryczce zawsze jest węglowodany, w tym cukry. I tutaj zwróćmy uwagę zawsze na ten, w tym produkcie, ażeby to nie były <laughs> zbyt wysokie wartości. Poza tym oprócz składu, składu produktu zwracajmy uwagę nie tylko na węglowodany, czy też czy jest syrop glukozowo-fruktozowy, ale też jakiego rodzaju zawarte są w danym produkcie tłuszcze. Pamiętajmy, że unikajmy jak ognia tłuszczu palmowego, jest on szkodliwy i absolutnie nie zalecamy tutaj spożywania takich produktów, gdzie ten tłuszcz jest w składzie. I pamiętajmy, ażeby mamy teraz możliwość taką na półkach, że możemy porównywać sobie czy jogurty, czy różnego rodzaju inne produkty. Możemy sobie porównywać skład, zawartość, co w tym produkcie mamy. Także zwróćmy uwagę na kilka produktów, zajmie nam to troszeczkę więcej czasu, ale wierzcie mi, naprawdę warto zwrócić na to uwagę i poświęcić troszkę więcej czasu na zakupy, ażeby dokładnie przyjrzeć się produktom, które kupujemy i później spożywamy w domu, czy my, czy też nasza rodzina. I tak w uproszczeniu tutaj już mówiąc, To przede wszystkim liczy się ilość w produkcie, ilość cukru, ale oczywiście również jaki tłuszcz jest w nim zawarty. Także to jest, dotyczy naszych tych ulotek, naszego składu. Natomiast co można powiedzieć o składzie? No skład produktu, wiadomo, im krótszy, tym lepszy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.